Ok, ludziska, witam Was bardzo serdecznie, tutaj Świder, zapraszam Was na szybką informację, słuchajcie, na moim kanale. Jako że jutro startuje Major Atlanta 2017, to będą nam oczywiście dropiły suweniry, dzięki czemu jesteśmy w stanie, słuchajcie, dostać pamiątkę za darmo kompletnie z każdej mapy, która będzie grana, a także w każdej rundzie. Podpisany przez tą osobę, która oczywiście była MVP tej rundy. Co zrobić, aby taką paczkę dostać? Otóż wystarczy połączyć swoje konto Twitch ze Steamem, czyli zalogować się przez Steam na Twitchu. To macie tam w ustawieniach właśnie na kanale swoim na Twitchu, tak więc zalecam to zrobić. Oczywiście musicie wtedy oglądać oficjalny stream, ale wydaje mi się też, że na przykład oglądacie Izaka, który też streamuje GoTV, to wtedy też jakoś jesteście połączeni i wam to wszystko dropi. Jednak zalecam oglądać właśnie oficjalne streamy i przez GoTV, a także żeby zmaksymalizować, słuchajcie, wasze szanse dropnięcia takiego suwenira, zalecam wam zalogować się na kilku kontach. Jeżeli macie na przykład multikonta na Steamie i chcecie, słuchajcie, połączyć to z kontami na Twitchu, załóżcie sobie kilka kont, czyli na przykład na laptopie puśćcie sobie jedno konto, na komputerze drugie konto, na telefonie możecie też puścić sobie streama, czy tam na laptopie. Także zachęcić również inne osoby, aby wam się zalogowały poprzez tego Twitcha i oglądały ten stream na innym kompie, bo też wtedy no, macie, jakby nie patrzeć, większe szanse na to, że dropnie wam ten suwenir. Ok, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie i życzę wam powodzenia w dropieniu skrzynek, a także w pikemie. Przekonamy się, kto ma rację, czy ci, którzy myślą, że North wygra zamiast Godsent, czy tam na przykład zamiast Fnatic, czy również Gambit będzie w stanie coś pokazać. No to jest wszystko oczywiście random, tak więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Na razie.